No dobra, bo to nie o tym film. Dobra, zaczynamy film już o tym, o czym ten film ma być. A więc o cenach mieszkań, nie tylko mieszkań i działek. Dlaczego to nagrywam? Bo ja nie wiedziałem, że w ogóle takie ceny w Polsce są. A to jakiś totalny kosmos, jest odlot. Ja nie wiem, kogo stać na mieszkanie za milion czy za 1,5 miliona. Na pewno niezwykłych pracowników, takich, którzy pracują gdzieś tam w gastronomii, w handlu, nie wiem, no nawet na budowach. Czyli to jest jakby dla wyższej półki, czy dla kogoś, nie wiem, albo stać ludzi na mieszkania takie 20-30 metrów. Powiem Wam, że w sumie w Ełku one nie są drogie, tam gdzie mieszkam, tak? Ale że w ostatnim czasie szukamy mieszkania w Gdańsku, dlatego zobaczyłem, jakie są tam ceny. Ja zawsze wiedziałem oczywiście, że zawsze troszkę tam jest drożej, nie? W Gdańsku, w Warszawie, w Krakowie. W Krakowie jest chyba najdrożej, nie wiem, totalnie tam już nie patrzyłem, bo odechciało mi się. Ale szukamy mieszkania w Gdańsku. Szukaliśmy, no szukamy takiego większego, ze względu na to, że potrzebne są dwa pokoje jakby do pracy, jedna sypialnia i salon z kuchnią. To takie dość duże mieszkanie, tak? 60 metrów co najmniej, 70, może nawet 80. No i nie wiedząc tam za bardzo, ja przynajmniej nie orientowałem się, jakie są tam ceny, no to tak sobie strzeliliśmy jakby w ciemno, że no nie ma problemu, nie? No i tam byliśmy zainteresowani też mieszkaniem z rynku pierwotnego, czyli od dewelopera, nieużywanym, aczkolwiek teraz to nie wiadomo już, ale na dzień dobry było to mieszkanie od dewelopera. Ja Wam powiem może, ile kosztował mój dom z działką. Na dzisiaj już tak z panelami na dachu, z tym domkiem gospodarczym. No, brakuje mi tylko jeszcze bramy i samego przodu płotu zrobienia, jakieś 20 tysięcy, nie wiem, 20, może 30 max. Jak sam zrobię, to z 20 pewnie. No i na dzień dzisiejszy kosztował mnie ten dom jakieś 450 tysięcy, może troszkę więcej, no ale na pewno nie przekroczyłem 500 tysięcy, nie? Z umeblowaniem, bo w zasadzie całe umeblowanie jest nowe, z działką, no ze wszystkim, tak każdy chyba rozumie, o co chodzi, nie?
Czyli tak gdzieś 450 a 500, w tych granicach. No i wiedziałem, że powiedzmy w takim Gdańsku mieszkania są droższe. No to myślałem, że na przykład taki dom w Gdańsku kosztuje drugie tyle, powiedzmy milion, nie? Ale nie, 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 nie. To jakaś totalna paranoja jest z cenami tymi, bo jak ja bym sprzedał swoją chałupę, fakt, że włożyłem w nią, powiedzmy, tak jak wam mówiłem, jakieś 500, może teraz bym sprzedał za 700, nie wiem, trudno mi ocenić, jaka jest wartość tego domu na dzień dzisiejszy, może 800, chociaż obok tam deweloper chce sprzedać po milionie, nie? Ale to nie ma w ogóle zainteresowania, więc ja bym za tyle na pewno też nie mógł sprzedać, więc taka realna cena to jakieś może 700-800 tysięcy. No i co się okazuje, że w Gdańsku za taki dom, który bym sprzedał w Ełku, tutaj na wiosce tej, koło Ełku, kupiłbym mieszkanie 40 metrów. W jakiejś tam może dalej, już gdzieś tak bardziej dalej na peryferiach Gdańska to może 50 metrów, może maksymalnie. Cena za metr tam średnia jest w tej chwili chyba 15 czy 16 tysięcy, ale to często ta cena jest 20 tysięcy za metr. Pierwsze mieszkanie, które żeśmy tam wyłapali, 80 metrów, oczywiście na, nie pamiętam na którymś portalu było zapytaj o cenę, więc maila piszemy, no i pięknie, ładnie, 80 metrów mieszkanie, nowe, od dewelopera, tak jak Wam mówiłem, cena 1,5 miliona w stanie deweloperskim. Wow, niemożliwe aż. No dalej szukamy, może gdzieś, bo to wiadomo, że też od lokalizacji zależy, bliżej morza, bliżej starówki, te ceny są droższe, bo tam wiadomo, że niektórzy kupują apartamenty po to, żeby potem je wynajmować, czyli one będą zarabiały. No i takie pieniądze jeszcze uważam, że można tam, może można dać, o w ten sposób powiem. Ale szukamy dalej, 70 parę metrów następne mieszkanie, dzielnica już tam gdzieś dalej, mniejsza z tym jak się nazywa, ale dalej od centrum, dalej od morza, 1 100 000. Kurna, nie, to jest normalnie jakaś porażka totalna. Ja tak myślę, jacy ludzie kupią takie mieszkanie, tak? Ja wiem, że jakieś 10% społeczeństwa w Polsce ma pieniądze, oni nie muszą jeździć gdziekolwiek za granicę, mają kasę i za tyle mogą sobie kupić, no ale czy w Gdańsku zarabia się aż tak dużo? No bo to moim zdaniem przy takich cenach to powinno się tam zarabiać co najmniej z 10 tysięcy złotych. Czyli taka kasjerka z Biedronki, która zarabia tam 4 tysiące, nie kupi sobie takiego mieszkania w życiu. Aczkolwiek wiadomo, że większość ludzi potrzebuje mieszkania w granicach, nie wiem, 40-50 metrów, nie? No więc pomyśleliśmy sobie, że dobra, no to może trochę mniejsze, ale te mniejsze też takie same. 50 metrów 700 tysięcy, 800 tysięcy, nawet po milionie za 50 metrów. To tylko zależy wszystko od dzielnicy. Jakaś totalna paranoja, dla mnie przynajmniej. No i Poszliśmy na rynek wtórny. Tam ceny wcale nie odbiegają od tego rynku pierwotnego. Też zależy od dzielnicy. Mieszkania po milionie. Mieszkania tam za 500 to chyba się nie wiem, czy znajdzie w Gdańsku jakieś mieszkanie w tej chwili. Może gdzieś takie naprawdę do remontu już, małe, nieduże, to jeszcze jako tako. No ale dobra, pomyśleliśmy sobie, jeżeli ja wybudowałem dom bez działki, powiedzmy za 400, no to może lepiej kupić działkę, nie? I wybudować sobie dom. No to szukamy teraz działek. Ale działki w Gdańsku zaczynają się od 500 tysięcy. Działka. I to tylko 500 arów. Nie arów, <laughs> przepraszam, co ja mówię. 500 metrów kwadratowych. Czyli połowa mojej działki, nawet mniej niż połowa, kosztuje prawie tyle, co mój cały dom z działką. Prawie. Więc no dobra, szukamy troszkę dalej, nie? No ale te dalej to też nie ma rewelacji. 300, 400, 300 to już naprawdę jest rzadko gdzie znaleźć i daleko, jak gdyby powiedzmy na peryferiach Gdańska trzeba tam z pół godziny dojeżdżać do miasta czy więcej, nie? A tak to po prostu no, ceny są makabryczne. Z tego co wiem, to w Krakowie są jeszcze wyższe. W ostatnim roku w Gdańsku podrożały ceny o 26 chyba procent w ciągu roku. Inflacja, Glapiński się cieszy, że już tylko 8%, ale nie na mieszkaniach i nie na działkach. No to sobie pomyślałem, dobra, to może niekoniecznie Gdańsk ten, nie? Cóż to za rewelacja w sumie taka wielka. Może Pruszcz Gdański, przecież taka sypialnia gdańska jest, niedaleko oddalone. No ale i tam jest faktycznie taniej, nie ma co ukrywać. I tam można kupić już mieszkanie w granicach 10 tysięcy za metr, 12 tysięcy za metr. To zależy, wiadomo, że zależy po prostu, ale już taka cena w miarę rozsądna. To Pruszcz Gdański jest dość blisko, nie? Nie wiem, tam ile jest, 20 kilometrów od Gdańska, może nawet mniej. Więc tutaj już taka cena byłaby w miarę rozsądna, ale Gdańsk rozłożył mnie na łopatki. Ja nie spodziewałem się, że są takie ceny, bo to naprawdę ceny nie są dla zwykłych pracowników. To nie są dla ludzi, którzy są zwykłymi robolami, tak jak ja. Bo mnie na takie mieszkanie, no teraz by było stać, bo ja bym sprzedał i kredytu wziął drugie tyle, powiedzmy, i kupiłbym sobie 70 metrów mieszkania w bloku. Cieszyłbym się albo się nie cieszył, raczej nie, bo ja nie planuję się nigdy już wyprowadzać z tego domu, w którym mieszkam, ale to jest dla mnie jakaś totalna porażka. Zwykli ludzie po prostu takich mieszkań nie kupią. Większość mieszkań, jak tam w Gdańsku, tych mniejszych, 30-40 metrów, w granicach 500-600 tysięcy za mieszkanko, takie małe, czyli ono jest tak podciągnięte pod ten kredyt bezpieczny, ten 2%, Ciekawo, co będzie jeszcze, jak zmieni się władza i ktoś tam dotrzyma słowa i będzie 0% kredyt, to w ogóle będzie na tych cenach mieszkań jakaś makabra totalna. Więc ja naprawdę się cieszę, że mieszkam w Ełku i nie wiem, czy tam będziemy dalej szukali w tym Gdańsku, czy po prostu zmienimy lokalizację, bo to jest bez sensu wydawać tyle pieniędzy na to, żeby tylko mieć mieszkanie na przykład w Gdańsku czy kawałek chałupy. U nas w Ełku mieszkanie spokojnie za 3-4 stówy można teraz kupić. Ostatnio w miesiącu była mocna obniżka, dlatego że pojawiło się na rynku bardzo dużo mieszkań takich jakby z rynku wtórnego, czyli no tu nie ma co ukrywać, to są stare mieszkania w pokomunistycznych blokach albo w starych poniemieckich blokach, domach i tam po prostu ludzie żyli, którzy już po prostu odeszli z tego świata i mieszkanie staje się puste i trzeba je sprzedać, nie? Więc teraz jest taki wysyp w Ełku, dużo, bardzo dużo mieszkań zauważyłem, do remontu oczywiście, one są do remontu, ale ceny są naprawdę już atrakcyjne. Za 250-300 tysięcy nawet widziałem, można kupić 50 metrów, nie? Także, że to nie jest jakiś już straszny, straszny wydatek dla ludzi, którzy tam nie mają gdzie mieszkać albo nie chcą mieszkać z rodzicami. No ale to tak tylko na marginesie. Nie sprawdzałem w Warszawie, nie sprawdzałem w Krakowie tych cen, ale współczuję ludziom młodym, którzy tam gdzieś pracują na zwykłym etacie. Ja nie mówię o tych zawodach, gdzie są większe pieniądze albo się jest rodziną polityka, nie? Ale dla zwykłego człowieka to ceny w tych dużych miastach, aglomeracjach, to jakaś totalny kosmos dla mnie. To nie wiem, czy ci ludzie kupią mieszkanie, chyba że to właśnie taką patodeweloperkę, 20-30 metrów, nie? No lepiej czasami mieć te 30 metrów niż w ogóle nie mieć i wynajmować u kogoś płacić, ale powiem wam szczerze, jestem w szoku. Tak króciutko dzisiaj tylko, nie wiem, czy króciutko wyszło, czy ten, ale trzymajcie się. Pozdrawiam.